Polskie Towarzystwo Energetyki Cieplnej zaprezentowało nowy raport, który szczegółowo omawia stan transformacji sektora energetyki cieplnej w Polsce. Skupiono się na kluczowych wyzwaniach i możliwościach związanych z wdrażaniem innowacyjnych rozwiązań w zakresie dekarbonizacji systemów ciepłowniczych.
Przede wszystkim raport, który przedstawiliśmy dzisiaj, pokazuje, że musimy jako ciepłownictwo zmienić się, dążyć do tego, żeby transformować nasze systemy ciepłownicze, zarówno te duże, jak i te małe. Wytyczną jest tutaj pakiet Fit for 55, zazielenianie ciepła, czyli krótko mówiąc po 2035 roku efektywne systemy ciepłownicze, które będą posiadały minimum 35% energii cieplnej z OZE.
Raport Polskiego Towarzystwa Energetyki Cieplnej pokazał, że transformacja i jej koszty będą niestety wysokie, natomiast przedsiębiorstwa energetyczne już i prowadzą procesy inwestycyjne i przygotowują się do nowych procesów. To, co jest jeszcze istotne w tym kontekście, to to, że te kolejne kamienie milowe na drodze do neutralności klimatycznej są już bardzo nieodległe. Ważne jest wprowadzenie odpowiednich regulacji, które wesprą ten proces. Myślę tutaj o narzędziach, o mechanizmach na przykład wsparcia operacyjnego czy odpowiednim programowaniu środków inwestycyjnych. To, czego oczekujemy, to uproszczenia procesów inwestycyjnych po to, żeby skrócił się czas ich realizacji. Co jest wyzwaniem, to rynek gazów zdekarbonizowanych, jego utworzenie i zapewnienie odpowiedniej podaży tych gazów.
Najlepszą energią to jest energia, która jest niewyprodukowana lub to energia, która jest zaoszczędzona. Osobiście uważam, i to realizujemy w Veolii, projekty z obszaru efektywności energetycznej, projekty ESCO. To są projekty, które są na naszej agendzie. Dekarbonizując systemy ciepłownicze na pewno w tym okresie przejściowym to jest gaz. Oceniamy, że te 35-40% tego gazu w tym miksie energetycznym tej transformacji się pojawi. W chwili obecnej OZE w sektorze ciepłowniczym to jest 12%, z czego 97% to jest energia, która jest produkowana na bazie biomasy. Bardzo istotny komponent, o którym nie możemy zapomnieć i który dla tej transformacji jest też kluczowy. Pompy ciepła wieloskalowe, duże oczyszczalnie ścieków, które emitują dużą ilość ciepła, którą możemy odzyskać. Ale chyba to, co jest kluczowe, istotne, to jest edukacja, nasza młodzież, która absolutnie chce żyć w czystym klimacie, w zielonych miastach, w zielonych metropoliach. No i też taka nasza odpowiedzialność, żeby zadbać właśnie o tą jakość życia, jakość środowiska. Nasza grupa do 2030 roku chce odejść z węgla, a tą neutralność klimatyczną chcielibyśmy uzyskać właśnie w roku 2040.
Eksperci podkreślają, że dekarbonizacja sektora wymaga współpracy wszystkich uczestników rynku ciepła oraz znacznych nakładów inwestycyjnych, sięgających nawet 466 miliardów złotych do 2050 roku.